To jest, rozumiem, sterowanie trackerem.
Sterowanie trackerem. Analogowe.
Dobra, co to oznacza, że to jest analogowe sterowanie trackerem? Pokaż mi to.
Wszystko na przekaźnikach.
Dobrze, rozumiem, że wszystko na przekaźnikach, ale co jest elementem sterującym? Skąd tracker wie, w którą stronę ma się obracać? Jest jakiś element światłoczuły?
A no właśnie. Nie. Tutaj mamy tylko programowalny zegar, tak? Który nam załącza przekaźnik albo rozłącza i zamieniamy polaryzację na silniku. I tutaj ustawiamy czas.
Dobra, czyli tracker obraca się ze słońcem nawet przy zachmurzonym niebie.
Oczywiście.
Dobra, czyli to jest takie nawet myślę prostsze rozwiązanie niż sterowanie trackerem za pomocą rozwiązania GPS-owego, tak?
Dokładnie. I tutaj no, trzeba pilnować, można było to rozbudować jakieś tam bardziej.
Mhm.
I tutaj mamy do tego inaczej. Przekaźnik, jak mamy polaryzację tam plus minus na silniku, w jedną stronę, to w lewo czy w prawo, nieważne, zaczyna nam się kręcić i mamy ustawiony czas pracy i czas przerwy, tak?
Tak. Mhm. Okej, czyli po prostu policzyłeś w skali doby, ile powinno się obracać.
Że włącza się, dokładnie. Mniej więcej, tak żeby było.
No.
Oczywiście lato, zima trzeba...
A jak później. Dobra, a jak realizujesz reset na koniec dnia? No bo reset po.
A no właśnie, tutaj na sterowniku, przełączając, no to musiałbym bardziej pokazać, zmienia polaryzację i on jedzie w drugą stronę przez całą noc.
Mhm.
I dojeżdża do krańcówki i później nie uruchamia tego się, on krańcówka wyłącza, tak.
Dobra. Mhm. Krańcówka go wyłącza, zmienia polaryzację następnego dnia z zegara.
Dokładnie i zaczyna jechać w wyznaczonym czasie.
Kurna. Takiego rozwiązania sterowania po prostu trackerem to jeszcze nie widziałem. Wrócę do tego na pewno.